Pam, pam, pam. Yeah, yeah, hu, hu. My z kurwami to nie Miami. Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Wierzcie lub nie, ale to wszystko dostałem od jednej osoby. Marcin, dziękuję ci bardzo. Ja nawet nie wiem, jak mam ci dziękować, bo to w ogóle to jest mój patron, który mnie tak rozpieszcza, że ja w ogóle praktycznie, no kurwa, no nie wiem w ogóle, co mam powiedzieć. To w ogóle dziękuję, to jest totalnie z dupy. No dziękuję, oczywiście, że dziękuję, ale to jest totalnie niezasłużone. Dziękuję. Ja muszę znaleźć słowo, które... No nie, muszę powiedzieć dziękuję, nie ma bardziej adekwatnego słowa. W każdym razie jestem ci ogromnie wdzięczny za to, że w ogóle mogę tworzyć taki zajebisty content dzięki tobie, bo nie wiem, czy wy zdajecie sobie sprawę, ale patrzcie, co tu jest w ogóle. To są paki, ja mniej więcej wiem jedną rzecz, która jest w tym, tu nie mam pojęcia nic i wiem, co to jest, ale nie widziałem tego, ale to... Ile ty serca wkładasz, stary, w ten kanał? Nie mam pojęcia, jak się wypowiadać na ten temat. W każdym razie dziękuję ci przeogromnie. No i zachęcam też, żebyście wysyłali mi jakieś ciekawe paczuszki po konsultacjach ze mną, bo też e, działa to tak, że no nie, nie wszystko tutaj będę mógł przyjąć. W każdym razie dziękuję przeogromnie. Intro i jedziemy z tematem. Na początku dziękuję oczywiście moim patronom, patronom z Patronite'a tym razem. Jest już tam sporo osób. Fantastycznie, że na tej grupie się coś dzieje, że cały czas się udzielacie. Ja tam wrzucam masę rzeczy, wrzucam przedpremierowe odcinki, wrzucam też jakieś, powiedzmy, takie rolki gdzieś tam, gdzieś tam poza kadrami, co się dzieje. Yy, trochę dzielę się z wami refleksjami. Ostatnio właśnie uciekł mi pajączek, to oczywiście od razu się z wami podzieliłem. No tak ogólnie staram się być z wami na bieżąco, jakbyście tutaj byli ze mną i wiedzieli totalnie wszystko, co się dzieje u mnie na hodowli. Także dziękuję wszystkim moim patronom i zachęcam do tego, aby mnie wspierać na Patronite. Link macie w opisie. Otwieramy. Wiem, że tu są żywe rzeczy. To odłożymy na bok. Ja najbardziej jestem ciekawy tego. Znaczy, no nie najbardziej, ale to mi po prostu rozwaliło łeb. I każdy z was po gabarycie powinien się domyślać, co to jest, skoro pewnej rzeczy mi bardzo brakowało i wszyscy się do mnie o to czepiali, a ja po prostu się nie zebrałem, a ktoś inny zebrał się za mnie. Nie mogę w to uwierzyć. Serio. To jest... To jest spełnienie marzeń, czajcie? Jak ja zobaczyłem, jak ja zobaczyłem w ogóle na Instagramie, że Marcin, że ty szykujesz dla mnie to, to mi, ja się normalnie wzruszyłem, autentycznie zaczęły mi się pocić oczy, serio. Że kurde, dla kogoś jakby taki, taki Adi znaczy tyle, że naprawdę tak bardzo szanujesz to, co robię, tak bardzo doceniasz, że odwdzięczasz mi się w taki sposób. Sam wykonał hak dla mnie, czajcie to? Sam wykonał solidny hak. No dla mnie to jest w ogóle Każdy w komentarzu pisze brawa dla Marcina. Każdy pisze to w komentarzu teraz. Zrób to dla mnie. Jak nie robisz tego dla Marcina, ani dla kanału, zrób to dla mnie. Br- hashtag brawo dla Marcina. Ja nie czułem się tak bardzo doceniony chyba nigdy. Ja cię kręcę. No, no przyznajcie, że to jest niesamowite. Mam hak od widza mojego. No kurde, czuję. No kochani. Nie no, no jest gruby temat. No kurde, mam hak normalny, już się nie muszę wstydzić. <laughs> Ja pierdolę. Nie wiem, co mam w ogóle powiedzieć. Mega solidny. Jest przede wszystkim, no nie ma szans, żeby któryś wąż mi... No Jezu, Marcin, nie mam... Jest mi aż głupio po prostu przyjmować takie rzeczy. I serio, widać, że się cieszę, bo się cieszę przeogromnie i nie ukryję tego, ale jest mi... Już w takich momentach naprawdę czuję się zawstydzony i czuję się yy, dziwnie, a jednocześnie jest mi przeogromnie miło. No czajcie to! Każdy wiedział, że brakuje mi tego i wykonał go specjalnie dla mnie. I naprawdę, mówię wam totalnie szczerze, jest tak solidny, że no nie ma się do czego w ogóle przyjechać. Mistrzostwo świata, nie mogę się doczekać, aż zacznę z niego korzystać. Jak ci się podoba hak? Genialne, co? To dla nas. Do pracy z wężami. Dobra, uciekaj piesku. Jedziemy dalej. No to ja cię kręcę, ale genialny hak. Jest genialny, naprawdę. Przejdźmy teraz do tej paczki, czyli do nieżywej. Do paczki, w której nie ma nic żywego. Wysyłał mi to na raty, <laughs> dlatego wiem, yy, wiem, która paczka w której kolejności przyszła. Ale tu jest też coś kosmicznego. Wiem mniej więcej, co to jest, ale nie mam pojęcia dokładnie. Z opisu wiem, domyślam się, co to jest. Weźmiemy tą mniejszą najpierw. Ale zapakowane, kurde. Zabezpieczone pięknie, żeby nic się tutaj nie stało. Je, ale genialne miski, czajcie to? Ja tak mówię, kurde, co to za szkło? Ale genialne. O, więcej misek. Powiem wam w ogóle tak, może nie wszyscy ogarniają, miski zawsze się przydają. Zawsze. Nie ma po prostu misek, które się nie przydają, dlatego że któryś wąż zawsze, e, czy tam jaszczurka, nasra do miski, e, później to zabierasz, zapomnisz włożyć, a tak masz przygotowane świeże i po prostu podmieniasz, więc to jest naprawdę ogromne dzięki. To jest bardzo potrzebne. Obczajcie, ile tego jest. dwa, cztery, sześć, siedem. Ja. Co my tu mamy? Możecie już się troszkę domyślać, co to jest. O! <laughs> Ja!
Jak zabezpieczone w ogóle. Żeby nic się nie pokruszyło, bo to ogólnie, wiecie, czaszki to jest mega delikatny materiał. Patrzcie, wszystko tu pozabezpieczał, żeby żaden fragment się nie ułamał. Ja pierdzielę. Czujecie temat? Patrzcie na to. Najprawdziwsza czacha. Ale klimacik, co? Genialne. Tu w ogóle coś jeszcze jest. Więc zobaczmy, co mamy tutaj. O kurde, taki to nigdy nie miałem. Spójrzcie na to. No przecież to jest przegenialne. Totalna, totalna miazga. No i przechodzimy do ostatniej paczuchy. Wiem, że jest tu zwierzę, które chciałem mieć już dawno, ale nie złożyło się, żebym je miał wcześniej. Bardzo się cieszę. Poza tym wiem, że tu jest sporo różnych rzeczy. Mordeczki, pierwsza kliszówka Heterothele gabonensis. Widzę oznaczenie samiczka. Nie mam pojęcia, jakich jest rozmiarów. O, no nie jest taka mała, kurde. Fajnie. Y, oczywiście później wam pokażę zbliżenia. Hadesik, nie ruszaj tego, żebyś nie zepsuł czasem. Hades tutaj wącha czaszunie, bo on właśnie tak nie ufa troszkę. C E. Hmm. Na tą paczuszkę czekałem bardzo. A, i jakiś jeszcze. Wiem. Okej. Dobra, musiałem wybadać w ogóle, co to jest. Hati hati, samica. Uuu, ona to taka, bym powiedział, pokaźna. Pokaźna, naprawdę fajna samiczka. Ale super. Dobra, wyciągnijmy sobie najpierw i kliszówki. Nie śmiej się. I takie jeszcze mniejsze kliszówki. Nie wiem, jak to się w sumie nazywa. I jest tu coś cudownego, moi drodzy. Coś, na co czekałem najbardziej i wiedziałem, że będzie w tej paczce. A mianowicie yy, jest tutaj skolopendra. Skolopendry nigdy w życiu nie miałem, więc jest to moja pierwsza w życiu skolopendra. Bardzo się cieszę. Dlaczego nie miałem? Nie wiem w zasadzie, bo chciałem zawsze mieć, ale jakoś, jakoś nigdy, nigdy się nie zebrałem, żeby ją po prostu kupić. Mam tutaj ściągaweczkę właśnie od Marcina. Nie potrafię rozwinąć tych skrótów. Więc tak. L S, Linothele sericata. Nie mam bladego pojęcia, co to są za pająki, ale na pewno są fajne i bardzo się cieszę, że je mam. Caribena laera. Też szczerze mówiąc pierwsze słyszę, to są maluszki, więc myślę, że mam nadzieję, że jakoś je ogarnę. Ale nie miałem wcześniej kontaktu z tymi pająkami nigdy i szczerze nawet, nawet mi się o uszy nie obiły, więc myślę, że to będzie coś na pewno ciekawego. A oczywiście tutaj taki szybki przerywnik, bo akurat yy, mam taki napój dla patronów. Jeżeli oglądają mnie teraz patroni, a oglądają, pamiętacie, mam nadzieję, od czego jestem uzależniony poza tym. Zostawcie to dla siebie, pozdrawiam was bardzo serdecznie. <laughs> <laughs> A więc tak, lecąc dalej, mamy Heterothele gabonensis. Tu już akurat słyszałem, ale nie miałem nigdy i nie jest wcale taka mała, więc też się bardzo cieszę. Samiczka, oczywiście. No ja najbardziej się nie mogę doczekać otwierania tej skolopendry. A i oczywiście mamy Hati Hati, która jest naprawdę bycza. Mogę wam tutaj troszeczkę uchylić rąbek tajemnicy. Proszę bardzo. Może troszkę widać, może nie. Na pewno później wam porobię zbliżenia na to wszystko, żeby nic was nie ominęło. Eni tam browary otwiera w tle. Pana to. Widziałaś to? Eni dopiero przyszła do mnie zobaczyć, co dostałem, bo ona też jest bardzo zaangażowana, też jest moim patronem. <laughs> Ale jak najbardziej też jest patronem. No masz, zobacz sobie. A byłabyś tak miła i przyniosłabyś mi yy, mój hak stary?
Byłabym tak miła, proszę.
Bo jak zawiążę go na supel teraz dla wszystkich. Żebyście zobaczyli, jak bardzo mam teraz wysrane w mój stary hak, w tego chujego badyla. Moi drodzy, mój stary badyl po przejściach, wiadomo. Pomyślałem, że mogę dla was zawiązać go na supeł, ale nie wiem, czy to będzie takie łatwe. Ale zrobię to. Nie wiem, może być jakaś spiralka dla was specjalnie.
Jezu, to jest w końcu...
Ah! Proszę bardzo, to mój stary hak i taki już pozostanie. I wiecie co? Ja powiem więcej. Ja go nie wyrzucę. Ja go sobie powieszę, żeby wspominał mi czasy, kiedy po prostu... Kiedy jak bardzo... Kiedyś spojrzę sobie na ten hak i pomyślę sobie, jaki ja byłem kurwa żałosny. Jaki byłem żenujący. Co to za poziom reprezentuje takie gówno?
Jutro spojrzysz i zobaczysz, jaki byłeś wczoraj.
A to... <laughs> To naprawdę jest konkret. Eni da, dała mi, wiesz, pewnie ben, znaczy, dała mi pewną gumę owocową, za której reklamy mi nie płacą, więc... No, mega jestem ciekawy tej skolopendry, chociaż... Shit, ona nie jest taka mała wcale. Ja myślałem, że to takie malutkie gówienko będzie. Nie jest wcale taka mała.
Ej, no.
Nie jest wcale taka mała. Co do skolopendry, nie wiem dużo, ale troszkę wiem. Wiem, że one są bardzo szybkie i one potrafią błyskawicznie po prostu spierdalać. Dlatego będzie trzeba na pewno uważać przy przekładaniu jej do pojemnika. I mamy jeszcze C E. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co to jest, a Marcin mi już nie odpisuje. Jeżeli wiecie, co to C E, możecie śmiało napisać w komentarzu. A jak mi Marcin odpisze, to po prostu powiem wam, co to jest już później. Zastanawiacie się pewnie, hmm, co Adi przełoży najpierw? A ja najpierw chciałbym przełożyć skolopendrę.
Co do skolopendry na pewno będę musiał się jeszcze dużo doedukować, bo nie miałem z nimi styczności wcześniej. W sensie bezpośredniej styczności nie miałem nigdy. Więc na pewno dzisiaj czeka mnie jeszcze lektura, więc nie będę wam opowiadał, bo, bo nie, bo nie znam się na tym. Dopiero będę się tego uczył. Nie to, że nie wiem nic, ale wiem za mało, żeby dzielić się z wami tą wiedzą. Ciekawy jestem, jakiego ona jest rozmiaru, bo... <laughs> Czuję troszkę... <laughs> Shit! No powiem wam, nie jest taka mała jak... Zauważyłem, że nie chodzi chyba po płaskich powierzchniach. Ale tak trochę kica, no tak... <laughs> Wiecie co, przymknę mimo wszystko. Jest mega szybka i mega żwawa. Ale dziwak. Pa, kopię od razu. Patrzcie, normalnie od razu się zakopuje. Ale zajebista! Później wam ją pokażę, oczywiście tam wrzucę coś jeszcze, ale żeby nagrywało mi się łatwiej, to na razie ma pusty pojemnik. Gabonensis. Podpisujemy. Heterothele gabonensis. Ona już chyba wie, że coś się dzieje. Okej. Wow! Nigdy nie miałem go wcześniej. Ale no, taki mega ciekawy. On wygląda... Ewidentnie nie jest to ptasznik. Widać na pierwszy rzut oka, więc jest to... Jest to coś w stylu tarantuli. Pa, widziałaś kiedyś tarantulę? To jest na bank tarantula ogólnie. Więc też się bardzo cieszę, bo z takimi pająkami nie miałem za dużo styczności. Jak ci się podoba, Eni?
Fajne, taki inny.
No, inny jest zupełnie, nie ma takiej budowy ptasznika. A jeszcze ja muszę zobaczyć, jak tarantula niebieskiego karła. Znana również jako tarantula niebieskiego karła Gabonu. Także tak, jest to tarantula. Mega fajnie wygląda, też na pewno wam porobię zbliżenia, żeby nic was nie ominęło. Jedziemy dalej. Częściowo się przygotowałem, dlatego że kupiłem sobie pojemniki, bo mniej więcej zapytałem się, zapytałem się, jakie rozmiary to będą i wiedziałem, że mniej więcej o, w tych pudełkach mogę przebierać, dlatego kupiłem je wcześniej. O takim pająkom ja nie ufam ogólnie, bo to jest zwykle za szybkie, żeby nad tym zapanować. A mówiłem?
No!
Ty, mi to coś przypomina. Ja to już gdzieś widziałem.
Domknij, bo nie ten.
Ale ładny. Właśnie dostałem y, wiadomość. <laughs> Właśnie w tym momencie dostałem wiadomość, więc najistotniejsze jest to. Ten pająk jest piękny. Ja nie wiedziałem, że to jest dorosły, że one są takie małe. Ma bardzo regularne ubarwienie, yy, takie jaskrawe, mega. Serio jest bardzo charakterystyczny i na pewno go zapamiętam. No nie da się pomylić z innym. On nie przypomina żadnego innego pająka. A nazywa się Cyriocosmus elegans. Yy, podpisujemy.
Nie mogę się doczekać zbliżeń. Będzie adrenalinka, bo on zasuwa po wszystkich ściankach, ale kurde, jest przepiękny.
No, śliczne.
Jest naprawdę bardzo ładny. Myślę, że stąd nawet widzicie, jakiego jest rozmiaru. Jest, jest malutki pajączek, ale jego ubarwienie... Te maluchy będę już przepakowywał poza kadrem, bo nie da rady tego nagrać, to będzie pewnie dużo biegania, wolałem to robić w pojemniku jeszcze jednym, ale co jest jeszcze bardzo, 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 bardzo ważnym elementem dzisiaj? Hati hati, czyli duża samica. Niestety pojemnik mam tylko tej wielkości, nie wiem do końca jakiego jest, e, jakich jest rozmiarów, może akurat wystarczy, ciężko powiedzieć. Wymieszam troszeczkę takich, e, takich drewienek z torfem. Po co? Nie mam pojęcia. Po prostu uważam, że będzie trochę fajniej wyglądać. Wow, ale ładnie. O, ale jesteś piękna. Ale helicery wystawiła. No nie jest zadowolona, nie jest w ogóle zadowolona. Ale kropelki jadu aż widać na jej helicerach. Ale kosmos. Ja pierdzielę, serio, aż jej się normalnie krople jadu na helicerach osadzają. No ale ewidentnie, no zdecydowanie y, ma tutaj ciasno. Także będę musiał ją przenieść na pewno do czegoś większego. Na ten moment jest jak jest, a ja spróbuję w tym momencie porobić wam jakieś zbliżenia.
Close your eyes.
Kochani, a więc dziękuję wam bardzo, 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 bardzo
Bardzo!
serdecznie za oglądanie. Byliście fantastyczni, jeśli dotrwaliście aż do tego momentu. Paczka, jak widzicie, jest niesamowita. Jestem tak podjarany, że to na pewno jest top jeden paczka, jaką w życiu dostałem. Znaczy top jeden. Każda ma w sobie coś zajebistego, ale z niej się jaram mega. Może też dlatego, że po prostu ostatnio jestem mega podniecony tym, jak bardzo chcecie mnie wspierać. I po prostu już się tak nakręciłem, że nawet gdybyś mi zapakował gówno w to pasłodko, to i tak bym był tak samo zajarany. Możliwe, ale nie dostałem gówna, dostałem naprawdę mocny towar.
Warto spróbować.
Nie, myślę, że możemy sobie odpuścić. Dostałem naprawdę super rzeczy. Moja hodowla powiększa się na takim już, no już na takim fajnym poziomie. Także jestem mega zajarany. Pamiętajcie, jeżeli też chcecie mnie wspierać, koniecznie w opisie macie link Patronite i wiecie co robić. Tam jest wszystko dokładnie opisane i wszystkim patronom dziękuję jeszcze raz za to, że mnie wspieracie. Jesteście cudowni, wysyłam wam serduszka. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Yo!
Yo.
No, może być.